Pierwsze rozwiązanie dotyczy takich osób, które dopiero zakładają swoją działalność gospodarczą, są nowymi firmami, ponieważ osoby takie mogą skorzystać z ulgi na start w ZUS. Ulga ta przeznaczona jest dla osób, które w ciągu ostatnich sześćdziesięciu miesięcy nie prowadziły działalności gospodarczej wpisanej do C I D G i które nie współpracują ze swoim byłym pracodawcą w takim samym zakresie jak na umowie o pracę. Jeśli korzystamy z ulgi na start w ZUS, to opłacamy wyłącznie składkę na ubezpieczenie zdrowotne, czyli nie ma już tych składek na ubezpieczenie społeczne. Z ulgi takiej możemy skorzystać przez pierwsze sześć pełnych miesięcy prowadzenia działalności gospodarczej. Natomiast jeżeli naszą firmę założymy nie pierwszego, a kolejnego dnia miesiąca, na przykład drugiego dnia miesiąca, to z ulgi na start skorzystamy przez siedem miesięcy zamiast tych standardowych sześciu miesięcy prowadzenia działalności, więc mamy jeszcze jeden dodatkowy bonusowy miesiąc. Ile możemy w takiej sytuacji zaoszczędzić? W ciągu tych sześciu miesięcy jest to kwota ponad dziesięć tysięcy złotych. Jeżeli porównywalibyśmy możliwość korzystania z ulgi na start do dużego ZUS-u lub ponad dwa tysiące sześćset złotych, jeżeli porównywalibyśmy ulgę na start do ZUS-u preferencyjnego właśnie w ciągu sześciu miesięcy. Więc mamy tutaj oszczędność od dwa tysiące sześćset nawet do dziesięciu tysięcy złotych za te sześć miesięcy prowadzenia działalności gospodarczej.